Winogrona to jeden z najlepszych surowców do wyrobu wina. Nie bez powodu powstają z nich wspaniałe trunki już od tysięcy lat. Wino to możemy zrobić na dwa sposoby. Na dzikich drożdżach, tak zwanych dzikusach naturalnie występujących na owocach, lub na drożdżach komercyjnych, które można kupić w sklepie. W tym filmie wykorzystam drożdże dzikie. Jednocześnie przygotuję drugi nastaw na drożdżach komercyjnych. Dzięki temu sami zobaczycie różnicę i zdecydujecie, która metoda bardziej Wam odpowiada. Wszystkie moje nastawy są bez dodatku wody i tym razem też tak będzie. Zaczynamy od przygotowania surowca. Winogrona muszą być zdrowe, bez oznak gnicia czy pleśni. Dokładnie je opłukujemy z zanieczyszczeń i brudu, a następnie zostawiamy do ocieknięcia. Owoce zawsze myjemy, niezależnie od tego, czy robimy wino na drożdżach dzikich czy komercyjnych. Mycie nie usuwa dzikusów z owoców. To mit, który od lat krąży wśród winiarzy. Usuniemy natomiast kurz, brud, odchody i inne zanieczyszczenia, które mogły zebrać się na powierzchni owoców. Gdy owoce są już czyste i osuszone, oddzielamy winogrona od szypułek. Możemy to zrobić na trzy sposoby. Ręcznie, przecierając przez plastikowy pojemnik na owoce lub przy pomocy rozdrabniacza. Na moim kanale znajdziecie film, w którym pokazuję wszystkie trzy metody. Wybierzcie tę, która najbardziej Wam odpowiada. Jeśli owoce oddzielamy ręcznie, trzeba je jeszcze zmiażdżyć. Można to zrobić ręcznie lub przy pomocy tłuczka do ziemniaków. Kiedy mamy gotową miazgę, pora na pomiar cukru. Ja dla wygody używam refraktometru. W naszym moszczu mamy osiemnaście Brix. Dzikie drożdże to zawsze pewna loteria. Ich wydolność alkoholowa najczęściej wynosi około piętnaście procent, ale może być niższa lub wyższa. Minimalnie można się spodziewać dwunastu do trzynastu procent, choć drożdże o tej wydolności, jak i w granicy osiemnastu procent, trafiają się raczej rzadko. Mimo to start fermentacji planuję z poziomu dwudziestu jeden B L G, co pozwoli uzyskać około dwanaście procent alkoholu, gdybyśmy trafili na ten słabszy szczep. Skalę Brix i B L G traktuję jednakowo. osiemnaście B L G to około sto siedemdziesiąt gramów cukru w jednym litrze. Z dziesięciu kilogramów winogron otrzymamy około siedem litrów soku. Podstawiamy dane pod nasz wzór. Ilość soku siedem litrów. Ilość cukru odpowiadająca dwudziestu jeden B L G dwieście cztery gramy na litr. Ilość cukru w naszych owocach sto siedemdziesiąt gramów na litr. Po podstawieniu do wzoru wychodzi, że należy dodać około dwieście siedemdziesiąt jeden gram cukru, aby uzyskać odpowiedni poziom B L G. Odmierzamy potrzebny cukier i dodajemy go do nastawu. Uwaga! Nie mieszamy go od razu z nastawem. Przesypujemy równomiernie nastaw z wierzchu i nie mieszamy. Dlaczego? Ponieważ wysokie stężenie cukru na powierzchni zabezpieczy nastaw przed infekcjami i rozwojem pleśni. W przypadku drożdży komercyjnych dodajemy mocno pracujące drożdże, więc ryzyko zakażenia jest małe.
Natomiast przy drożdżach dzikich musimy dać im więcej czasu na namnożenie, a wtedy ryzyko infekcji rośnie. Dlatego właśnie posypanie wierzchu cukrem to proste i skuteczne zabezpieczenie, dzięki któremu nie musimy już mieszać nastawu. Pojemnik zamykamy i odstawiamy do pomieszczenia o temperaturze około osiemnastu stopni Celsjusza. Kiedy zauważymy, że nasz nastaw zaczyna mocniej pracować, całość mieszamy do całkowitego rozpuszczenia cukru. W drugiej części filmu oddzielimy owoce, sprawdzimy poziom cukru i pokażę Wam, jak dodać kolejne porcje cukru, aby fermentacja przebiegała prawidłowo. Warto pamiętać, że najlepiej obliczać ilość cukru pod wydolność drożdży. W przypadku drożdży dzikich działamy trochę na ślepo, ale mimo to można całkiem dobrze określić przybliżone wartości i uzyskać świetne rezultaty. To by było na tyle. Do następnego.